Jesteśmy w Lubaniu. Dzisiaj jest dwudziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego rok u pana Ireneusza Majerewicza, który ma problem. Słuchamy pana, panie Ireneuszu.
W moim, w moim mieszkaniu ulatnia się czad z komina w przedpokoju. Zgłaszane było już kilka razy. Od dwóch tygodni chodzę do A M K i żadnego odzewu.
Proszę pokazać, w którym miejscu to jest.
Proszę, no.
O właśnie, widać jakieś na ścianie jakieś wykwity.
Mm.
Nasz, ja tutaj pierwszy raz jestem i czuję, że aż mnie głowa boli.
No na pewno. Już, czy jeszcze pokazywać? Leszek, jeszcze?
Proszę?
Jeszcze pokazywać?
Tak, to widać.
Mm.
Zawiadamiamy władze Lubania i panią dyrektor Wochnę. Prosimy o interwencję. Dziękujemy.
No. Okej?